Trzeci. Szybko przegrać, mieć z głowy i iść dalej się coś wypić, nie? No to wchodzimy, cyk, za sześć godzin, to nieważne, wyrąbane. Dawać turniej, tournament. Oj, no to wjeżdżamy, cyk. Patrzymy, typ jest taki, nie widziałem, bo chciałem sprawdzić obronę. Obronę pewnie wszystkie w dupę. A tu defendants. Niestety, bo ja mam drużynę ciula tam, dobra, jedziemy, pierwsza walka moimi. Jedną drużyną, którą zacząłem, tam będę kończył, nie? I, i nic się nie odkupuję, nie biorę diaksów. Mm. Dawacie. No dawaj, dawaj, dawaj. Eee, u. Nie wiem, czy słuchać muzykę, czy nie. No powiedzmy tu. Penelon. Zjedziemy. Dobra, to zabijamy. Do widzenia. O, mocna. Mocna rakieta. Ładowarką nie mogę zasadzić. Muszę tutorial się nauczyć, jak wsadzić ładowarkę. O, ale powiedzmy, nie no, nie no, to wygrałem. A znowu mam Morisa obok Bakweli, daję wielkiego D tak zwanego. O, ale ta, tą panią to bym chciał mieć, nie? We stroju. Sokoli, nie? A, a najlepiej to chciałbym mieć bez stroju. Tak wiecie. O, mm, no i dobra. I, się, i zrobimy szybkie bżery. Czym my ją możemy uderzyć? Tylko czerwonym, no to tu, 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 te, faktycznie? No to robimy tak, nie? No i dobra. Zdychaj. No to jeszcze tutaj tyrum, tyrum, tyrum. A dobra, on mi, co on może zrobić? Jakby mi wypychał całą drużynę, to by był, wiecie, mega kozakiem. Rozpędźmy go jak... O, Renfield nie jest w żarty, ty. Ja tak patrzę, a co on ten... O, Morisa, nie? Pałac Wisa, nie? Cyk, no dobra. Jest w żarty, cyk i Eidun. Regeneracja jeszcze many. Yy, co my jeszcze? Ach, my imię na to. Gdzie moje piwo jest? A nie. Bo ja chcę skończyć ten turniej, ludzie chcą iść spać.
Też można pić. Ja nie gram w tą grę, żeby osiągać jakieś wyniki, tylko chcę ludziom pokazać, że można grać i żyć. Ze wskazaniem na żyć. Mieć na grę wyjebane, co będzie, to będzie dane, no nie? Ja jestem Creazione z Allianz Polska, więc druga walka. W ciemno od razu atak. Im szybciej przegram, tym szybciej pójdę spać. Mamy co mamy? Jeden czerwony na tego, tego, tego. Dobra, tak. I fiolet. No, kuźwa, bez tego, nie? To jeszcze tu poszukajmy. O, dobrze. To ten... Y, to nie jest Bane. Jak ma strój, to się nazywa Doje Bane. Ale na razie Doje Bane. Hmm. No chciałbym złożyć tą czwórkę albo diamencik. Dobra, jedną trójkę. Tą. Bo potem jeszcze mam właśnie ten. Jedną do dobra, mamy wszystkie fiolety. O, i jeszcze potem piękna czwórka. A co on robi? A znowu, ty, jak nie, w następnej walce nie zmienię Aquali, no nie? Znaczy Eidon zamiast Refenda, no to daje dupy, nie? Tak, za Biedronką. Pyk, pyk, obciągaj mi, gościu. To tobie tnę manę. A czemu on jest utopiony? A, przecież zapomniałem. Aquale sobie zrobiłem. No tak. A to są pasywki, nie? I pamiętajcie, Morisa chciałbym zmienić. No ten jeszcze mi Aquale pewnie wytnie. Hmm. Ale mam długie włosy, to chyba wiecie, nie? Lubię ten cyk, jeszcze diamencik. Kto żyje? No to nie żyje. Kto nie żyje? Chciałbym się... Kombo bombo, to, to dobra. Kolejna walka, ten no ej. Nie może być tak, ale teraz za pamięci chciałbym zmienić tylko miejscami Renwalda z Marisem.
Renfald, Morris, ok, oddziały atakujące, o co, co coś nie pasuje. Plus dziesięć. Plus dziesięć i plus dziesięć. dziesięć, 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 dziesięć. Ja mam wszystkie oddziały na jedynce, więc. Ale no, czas skończyć ten turniej, czyli jak najszybciej mieć z głowy, no nie? Im mniej w grze robisz, tym lepiej masz. Taka moja zasada. V M mode. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć fioletów. Jedne wakuole mnie nie urządzają. To proponowane. No trudno, zagrajmy może o proponowane mode. Hmm, tu bomba. Dobra. I mamy teraz sześć fioletów. Co to jest? A to są sowy, dobra, omińmy sowy. No i dobra, i co nas urządza? Tu, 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 tak, dobra, kombo jeszcze niebieskie, niech odpalam się sowę. Mamy, ale sowy nas ograniczą. Mamy czterech naładowanych, ale sowy bachną, bach, bach i... Dobra. Ale uniki już mamy. Morisa e, zakopujemy. No i co? I fiolet nam potrzebny? No tak, trzeba sowę pozbyć się. Ty, ojej, zapomniałem. Czy Jarif, czy jak temu. Unik, <laughs> ale... Powiem ci to. Chuj ci w cyce. Wjeżdżamy w Aquelę, nie? O, dobrze, dobrze jest fiolet. Tu mamy czerwone. Dobra, ona zdechnie, mam nadzieję. Nie zdechła. Ale wjechała mi. Hmm. Dobra, zdychaj. Jeden fiolet odpala drzewko. No trudno, niech mi wali drzewo, nie? Ty, jak się wesam w drzewo, już nie pamiętam tego skilla. Obciągam mu przed rundą, czy nie? Nie. Nie, oj, tu ty kiep mi spadł gdzieś, kuźle się palę.
Dobra. Mm. To co, czas chyba... Nie no, co to? Czerwone od dołu. No, a, no mam, a, a dobrze czułem, dobra. Jeszcze jedna przegrana i... Dziękuję, nie? A tak szybki. Mm. Bo chciałbym iść spać. A mamy co? Jeden, dwa, trzy, sześć fioletów? Siedem. Dobra, tulimy fiolety. I czerwone od dołu. Ruskie kody nie działają, dobra. To tu czerwony. Diament. To będzie, jest diament, dobra. Mamy czerwony diament. No ale ta mew mnie... Jak ona się uderzy, co ona robi? Też to chyba panią mam. Psuję obronkę, ale to już będzie załadowana. Tu zjedziemy sobie rakietę, tak zwaną moją, nie? Też mam rakietę. No dobra, tam, tamtego, ten to w ogóle nie wiem co, co się czai. O ten. Et, no, że, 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 że. I fioletowe jeszcze w kombo, żeby weszły. <laughs> No, nie chciało, ale... Dobra, i się weszemy, nie? Wilczesława my się nie boimy. Jak Maurice przeżyje tą rundę, no to wygrałem walkę, nie? W Maurice'a. Dobra, cyk, ad, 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 czerwone. Do. Tu. Jakie czerwone? My mamy fioletowe. Dobra, jedna bomba. Oj, ty bałwan mnie uklepie, nie? Który ma bałwanka?
Ty, wejdą te ruskie kody? Nie, no teraz to mi zabije Renfelda. No i dobrze. Jeszcze jedna walka przegrana i do, do widzenia. Tam przy okazji drugiej wojny na weekendzie pokażę, jakie są łupy, no nie? Koniec, no nie? To się cieszę. Także to tyle. Trzymajcie się. No spójrzmy jeszcze może na wojnę. Mm. Dobrze, wygrywamy czterdzieści osiem do sześćdziesięciu dwóch. Jeszcze odpiszmy pięć mi. Yy, mi ten. Po pijaku, ojej. O. Mogłem to wygrać. Dobra, no to tyle chyba, nie? Yy, no to dobranoc, nie? Creazione Alians Polska, Sojusz żegna. Jeszcze sobie weźmy, zbierzmy sobie odłamki. Dobra, żeby nie przedłużać filmiku, nie, bo takie limity, to reklamę sobie obejrzę. Poza wami.